Cześć. Odczarować przywództwo, zaufanie. Dałem kiedyś ciała, żeby nie używać wulgaryzmów o poranku, bo to zaufanie, którym obdarzyłem swoich pracowników, no było po prostu za duże. Nauczyłem się wtedy boleśnie, że taki niefajny typ, który nazywał się Stalin, miał rację, że to jednak kontrola jest tą najwyższą formą zaufania, bo jednak zespół lubi mieć, czy ludzie generalnie lubią, lubią mieć swobodę. Jeśli biorą odpowiedzialność za to, co robią, to pracują lepiej, wydajniej, no, po prostu z większym zaangażowaniem. Natomiast ja jako menedżer, jako lider, jako przywódca, no niestety nie mogę zostawić ich samopas, bo, bo ludzie są różni, bo mają różne motywacje, różne życiowe <laughs> sytuacje, że tak zacznę rymować. I najnormalniej w świecie nie tyle trzeba patrzeć na ręce, co pilnować ciągle, żeby ten, te działania szły w odpowiednim kierunku. Zatem obdarzajcie swoich ludzi zaufaniem, transparentnie ich kontrolujcie, bo w innym przypadku to wszystko rozjedzie się jak pies na lodowisku. Pozdrawiam serdecznie, cześć. I jeszcze dogrywka, bo przypomniał mi się taki jeden karzeł biznesu, który ma w zwyczaju siedzenie w swoim telefonie, sprawdzanie na monitoringu, który to pracownik, aby przypadkiem nie ma za długiej przerwy, albo która maszyna stoi. W oczach swoich własnych pracowników, no jest po prostu skończonym idiotą. Ludzie i tak jak będą chcieli, będą pozorować pracę. Nie o to chodzi, żeby dzwonić do menedżera, czy kierownika zmiany, czy brygadzisty i powiedzieć, ty, bo tam ziutek to się opierdala. Nie róbcie tak. To ma skutek odwrotny. Pozdrawiam serdecznie, cześć.